Tegoroczne targi InnoTrans stoją pod hasłem, czy też pod przewodnią ideą dekarbonizacji przewozów kolejowych. Jednym z najważniejszych trendów w ramach tej dekarbonizacji są pociągi hybrydowe, a konkretnie pociągi bateryjne, czyli takie, które mogą być zasilane z sieci napowietrznej, a odcinki niezelektryfikowane pokonują w oparciu o zasilanie z baterii. Za moimi plecami widać dwóch głównych przedstawicieli tego nurtu na tegorocznych targach InnoTrans. Po Państwa lewej stronie Siemens Mireo w wersji bateryjnej, po Państwa prawej stronie Flirt też w wersji bateryjnej, oczywiście produkcji Stadlera. Niestety polscy producenci przy swoich konstrukcjach, przy swojej ofercie hybrydowej nie stawiają na rozwiązania bateryjne. Jedynym wyjątkiem jest pojazd F P S Plus, pokazywany zresztą już wcześniej na targach Trako dwa tysiące dwudziestego pierwszego, który jest pierwszą na świecie modułową hybrydą, czyli można w nim zastosować kilka różnych systemów zasilania, w tym bateryjny. Ale gotowego produktu, gotowego pojazdu bateryjnego niestety polscy producenci nie mają. Zajrzyjmy do środka, do tych pojazdów, najpierw do Siemensa Mireo, a potem do Flirta produkcji Stadlera. Mireo Plus B może na pokład zabrać do stu dwudziestu pasażerów na miejscach siedzących, rozpędzić się do prędkości maksymalnej stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a na jednym ładowaniu przejechać do osiemdziesięciu kilometrów. Jeżeli chodzi o aranżację wnętrza, pragnę zwrócić Państwa uwagę na dwa aspekty. Po pierwsze, przestrzeń pierwszej klasy nie jest dostępna z poziomu niskiej podłogi. Po drugie, przejście obok toalety jest bardzo wąskie, a to za sprawą pojedynczego rzędu zamontowanych na stałe siedzeń. Proszę mi wierzyć, naprawdę bardzo trudno się tam przecisnąć.
Chciałbym jeszcze wrócić do samego aspektu pierwszej klasy. Moim zdaniem zastosowanie takiej przestrzeni w pociągach dedykowanych dla ruchu aglomeracyjnego i regionalnego jest co najmniej dyskusyjne. Uważam, że lepszym pomysłem jest rozplanowanie tej przestrzeni tak, żeby wszystkim pasażerom zaoferować jak najlepsze warunki podróży bez podziału na pierwszą i drugą klasę. Oczywiście, jeżeli mówimy o pociągach regionalnych. Kolejnym pojazdem jest Stadler Flirt Akku, czyli bateryjna wersja Flirta. Rodziny pojazdów, która dobrze jest znana polskim pasażerom, ponieważ Flirtami dysponują zarówno P K P Intercity, jak i Koleje Mazowieckie. Flirt Akku może w zależności od wersji zabrać na pokład od stu dwudziestu do stu osiemdziesięciu pasażerów na miejscach siedzących, rozpędzić się do prędkości maksymalnej stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a na jednym ładowaniu przejechać do stu pięćdziesięciu kilometrów. Moim zdaniem kabinę maszynisty Stadler zaprojektował w sposób bardziej nowoczesny. Jeżeli chodzi o dostępność przestrzeni pierwszej klasy, to tutaj jest gorzej. Nie tylko trzeba pokonać schodki, ale mamy też dodatkowo szklane drzwi. Za to przejście obok toalety jest szersze. Chciałbym jeszcze nawiązać do dwóch aspektów. Po pierwsze do stolików, a konkretnie do nóżek, które je podpierają. Zarówno Siemens, jak i Stadler zdecydowali się na bardzo masywne nóżki. To nie tylko w przypadku stolików, które obejmują dwa siedzenia, ale również u tych stolików, które są jedynie pod oknami. Powoduje to, że brakuje miejsca na nogi, a to ważny aspekt, szczególnie przy podróżach na dłuższych dystansach.
Bardzo ważnym dylematem dla konstruktorów pociągów bateryjnych jest zapewnienie odpowiedniej ilości energii elektrycznej zarówno samym pasażerom, jak i pojazdowi. Trudno sobie wyobrazić sytuację, w której pociąg staje w szczerym polu, bo zbyt wielu pasażerów zdecydowało się na to, żeby ładować swoje komórki czy korzystać z laptopa. W polskich pociągach przyzwyczailiśmy się do tego, że na dwóch pasażerów przypada mniej więcej jedno gniazdko. Czasami nawet każdy pasażer dysponuje własnym gniazdkiem. Konstruktorzy Siemensa i Stadlera poszli inną drogą. W ich pociągach gniazdek i ładowarek jest jak na lekarstwo. Z przyjemnością poznam Państwa opinię na temat tego, jak te pociągi wyglądają. Zachęcam do komentowania, zachęcam oczywiście też do oglądania pozostałych materiałów z targów InnoTrans.